Cześć, z tej strony Kubix i dzisiaj sobie zagramy w Fall Guysa z moim kolegą. Przywitaj się.
Cześć, siemanko.
I już zaczynamy gierkę. No i tak. I żeby nie przedłużać, to widzimy się już w tej gierce. Jesteśmy już w gierce. Powiem tylko tyle, że wbijajcie na mojego kolegi kanał. Jego kanał ma na imię Kamix123.
Dokładnie.
Wbijajcie do niego. Ma on tam fajne filmiki. Polecam go oglądać.
A ja Kubiksa.
No i tak.
Aha, że mnie tak strollowało to.
Tu szybko przeskakujemy, dobra.
Chyba nie będę to jako... No, nienawidzę tego.
Dobra, przeszliśmy to jako trzeci.
Okej.
Poczekamy na Kamiksa, aż to przejdzie. Przeszedł już. Przeszedł jako piąty i widzimy się już w kolejnej rundce. Okej, jesteśmy w kolejnej rundzie. Nie wiem, czemu akurat musi dobierać takie mapki, których ja wręcz nienawidzę. No bo ta mapka jest naprawdę dziwna.
Nie wiem jak, ale mnie normalnie rozwaliło. Nie rozwaliło, tylko wybiło.
Przechodzimy. Okej. Na szybciutko daliśmy radę, idziemy dalej. Może to przejdziemy.
Podpowiedzieć ci, którym jechać? Środkowym.
Okej. No i jesteśmy.
Ktoś miał na imię Error.
Nie wiem, czy drudzy jak czy trzeci, ale dobra, przeszliśmy, to jest ważne. I widzimy się już na kolejnej rundce. Jesteśmy już. Szybko idziemy. Jestem na prowadzeniu jak na razie. Tu szybki skok. Przechodzimy tu na szybciutko. Okej, pierwsza kłoda za nami.
No.
Jeszcze druga.
Dobra, tu sobie skaczemy. Tu czekamy. Mój sposób, nie idę tam, tylko... A dobra. Przeszliśmy drugą deskę.
O Boże.
Pień, jedno i to samo. Okej, no i wygraliśmy pierwszy meczyk. No i dobra. Pierwszy meczyk wygraliśmy. Wygrałam. I widzimy się już na kolejnej grze. No. Jesteśmy już w rundzie. Mój kolega prowadzi.
Prawie mnie zepchnął ten ogromny młot.
Tak, mój kolega prowadzi.
Mhm. Teraz jestem trzeci.
Ta mapa, ja ją tak średnio lubię.
Ja też.
Jakby nie było tych kul, to by może była nawet taka lepsza, fajniejsza. Ale z tymi kulami to ona jest...
No. To tak średnio.
No tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Dobra, przeszliśmy. Chyba fartem.
No.
A czy ja fartem? Nie wiem jak mój kolega.
No ja przeszedłem w jakiejś tam połowie. Chyba.
I czekamy na kolejną rundkę. Okej, to tak też tak średnio lubię.
Ja tak.
Idziemy.
Wiem, że trzeba iść na prawo, bo wszyscy tam będą szli.
Po prostu tu trzeba prawo. Cały czas po prostu jak najbliżej krawędzi na prawo po prostu. Okej, ja z moim kolegą prowadzimy jak na razie. No jak mi to strąciło? Jezu, ta gra jest naprawdę taka zepsuta,
Potwierdzam.
że czasami mi się w nią grać nie chce. Dobra, przeszliśmy to jako piąci. Też niedużym, ale też tam małym fartem. No ale dobra. Szybko tu jest kolejna rundka. I jest to teraz rundka mojego kolegi ulubiona.
No, dokładnie. Uwielbiam to.
Więc dobra.
Ja od razu sobie będę tak na środku.
Tu sobie przechodzimy.
I pum!
Na razie na luzaczku. Ale zaraz będzie trudniejsze.
No. Jak będą takie kolce, to będzie naprawdę trudno. O właśnie o to. Ale fart, ale fart.
Ale fart. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy finał z moim kolegą.
O Boże, Boże.
O Boże. I mój kolega to wygrał. Fartem, ale wygrał.
No.
Bo on też się skuł o te lasery, ale ja o nie wiem, jakiejś o milisekundę szybciej. No ale dobra. Obaj wygraliśmy już. I widzimy się na kolejnej gierce. Okej, jesteśmy już w kolejnej gierce. Jest to, tak jak mówiłem, mapa, której no nie za bardzo lubię. Prowadzę z moim kolegą. To mi akurat pomogło. Z moim kolegą teraz prowadzimy.
Hop.
No i przeszliśmy z moim kolegą praktycznie w tym samym czasie.
Ja bym chciał...
No i już widzimy się na kolejnej rundzie. Jesteśmy już w tak jakby półfinale, tak powiem. Z moim kolegą prowadzimy. No i jak zwykle oni muszą popychać. No, oczywiście. Bo, no Jezus, ej, no, przecież ta gra jest taka zepsuta, no. No i przeszliśmy. Obaj już przeszliśmy, więc widzimy się w finale. Jesteśmy już w rundce. Robię moją strategię, czyli najpierw na środek. Ta strategia jest taka średnia, jeżeli chodzi o...
Moja strategia jest taka, że skaczę po klockach i je oszczędzam.
No, tak jak mówiłem, ja już Nie będę żył.
Oj, oj, o nie.
Mam finał z kimś i wygrałem kolejną rundę. No i teraz już się widzimy w lobby u mnie. Jesteśmy już w lobby i sobie zakręcimy teraz dwa razy albo trzy razy kołem z nagrodami. Pierwszy sobie zakręcimy za darmo, czyli nie musimy reklam oglądać, więc kręcimy. Mój kolega też kręci, powiemy wam, co mój kolega wykręcił. Ja wykręciłem jeden żeton dziwnie, a mój kolega trzy żetony. Dobra, teraz sobie oglądniemy reklamę i po reklamie się widzimy. Okej, kręcimy już kołem, jesteśmy po reklamie. Mi wypadła zwykła skórka. Miner Mike, mojemu koledze 5 klejnotów. No i tak. Zobaczymy tą skórkę bardziej lepiej. To był... Nie, to nie był on. To był on, tak on wygląda. Taki średni, jeżeli chodzi o wygląd, mi się na przykład nie podoba. No i tak wygląda. Teraz zakręcimy jeszcze jednym kołem. Myślę, że ostatnim. Więc widzimy się po reklamie tak jak wcześniej. Jesteśmy już po reklamie, kręcimy, myślę, że ostatnim kołem. Wypada nam 5 klejnotów. Byliśmy bardzo blisko legendarnej skórki. A zakręcimy sobie już teraz ostatnim kołem. I na dzisiejszy odcinek to będzie koniec. Więc tak jak ostatnio widzimy się po reklamie. I kręcimy ostatnim kołem. Wyleciało nam oto 5 żetonów. Nie jest najgorzej. Odbieramy. I wynik końcowy naszej lobby wygląda tak, że mamy 11 winów z koronką. Znaczy z koronką. Nie z koronką, tylko po prostu 11 winów.
No i mamy 1020 pucharków, tak powiem. A u mojego kolegi, mój kolega ma 1790 pucharków, a winów ma 7. Więc też nie mało, też dobry wynik. I tak jak w ostatnim chyba to było filmiku, tak jak powiedziałem, że piszcie w komentarzach, albo wiem, co zrobimy. Jak po prostu piszcie w komentarzach, jaką skórkę mam wybrać, jaką mam grać. Mi się podoba najbardziej, tak jak mówiłem, ta i o ten ninja. Można zmienić kolor, emotki, animacje. No i tak. Więc wbijajcie na kanał mojego kolegi KubixFN23. I tyle. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie lajki, jeżeli się wam filmik spodobał. No i siema.
Pa.